Mateusz Worobiec, kolejne pokolenie firmy niesamowitych mistrzów fajkarskich. Co nowego, panie Mateusz?
Co nowego? Trochę się pozmieniało, aczkolwiek cały czas kontynuuję fajeczki. Oczywiście tata przychodzi i pomaga mi trochę, ja więcej już teraz robię, ale staram się kontynuować tradycję fajkarską.
A jakieś nowe wzory?
Mam akurat kilka nowych wzorów. Dzisiaj mam tylko akurat jeden nowy wzór, który wymyśliłem, to jest Eskimo. Taka malutka fajka poręczna do schowania, pokietówka. Więc bardzo fajna fajeczka. Mam więcej modeli, ale akurat nie zdążyłem zrobić tutaj na stoisko, ale będę się starał robić i kontynuować tradycję.